Czy próbowałeś kiedyś nauczyć się programowania klasyczną metodą? Czy wiesz, że może to zająć nawet do dziewięciu miesięcy? Prezentujemy nowoczesną metodę NAPI, dzięki której opanujesz nowy język programowania nawet w tydzień. Zastanawiacie się pewnie Państwo, jak to działa. Otóż okulary wyświetlają obrazy związane z codziennymi sytuacjami dotyczącymi życia programisty. Fuck up na produkcji, wrzutki w piątkowe popołudnie, czy wreszcie owocowa środa. W tym czasie w słuchawkach leci mongolski śpiew gardłowy wzmacniany podprogowym przekazem programistycznym. Bodźce wzrokowe i słuchowe są wzmacniane również przez system zapachowy. Specjalna rurka wywołująca pozytywne sprzężenie sensoryczne podaje naszemu przyszłemu juniorowi zapachy, które mają utrwalić wzorce zachowania. Zapach rozgrzanego krzemu lub nieoczyszczonej od lat dziewięćdziesiątych klawiatury usprawnia przyswajanie wiedzy. Każda sesja trwa czterdzieści dwie minuty i kończy się trzema gongami.